Proszę, daruj sobie próby ucieczki. Nikt jeszcze nie zdołał mi uciec. Pozostanę ostatnią z twoich obaw, niemożliwą do pokonania. Oślepię cię, osłabię twego ducha, połamię ci kości i rozerwę na strzępy. Usunę wszystkie twoje dobre wspomnienia. Upewnię się, że zapomnisz wszystkich, których znasz i kochasz. Ale nie martw się. Oni też z pewnością zapomną o tobie. Jesteś dla mnie niczym, rozumiesz? Chciałbym móc powiedzieć, że podobało mi się mieć cię przy sobie. Twój stary przyjaciel. Czas.